Witajcie na kanale Wokół Parlamentu, Kronice polskiego życia politycznego. Bez zbędnego przedłużania zapraszamy na film i zachęcamy do obejrzenia materiału do końca.
Szanowny Panie Premierze, Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo, doszliśmy do punktu ostatniego, jaki chcemy Państwu przedstawić w imieniu zespołu, czyli wnioski końcowe. Proszę o slajd. Szanowni Państwo, zespół negatywnie ocenia funkcjonowanie powołanych w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego podkomisji do ponownego zbadania wypadku lotniczego samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M. Cel działania podkomisji, czyli wyjaśnienie przyczyn katastrofy i sformułowanie działań naprawczych, nie został zrealizowany. Podejmowane działania nie były adekwatne do postawionych zadań przez Ministra Obrony Narodowej. Podkomisja nigdy nie przeprowadziła oględzin miejsca katastrofy i wraku samolotu. Proszę o slajd. Minister Obrony Narodowej doprowadził do zmiany przepisów wykonawczych do ustawy Prawo lotnicze, to jest rozporządzenia w sprawie organizacji oraz działania Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego. Minister Obrony Narodowej swoim działaniem przekroczył delegację ustawową i odebrał komisji kompetencje badawcze. Doprowadził do powstania odrębnego podmiotu zwanego podkomisją. Podkomisja bezprawnie anulowała raport końcowy z badania zdarzenia lotniczego samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M numer sto jeden zaistniałego dnia dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w rejonie lotniska Smoleńsk Północny. Proszę o slajd. Podkomisja skupiła się na udowodnieniu hipotezy wybuchu, odrzucając inne scenariusze przebiegu katastrofy, koncentrując swój wysiłek na poszukiwaniu argumentów na jej potwierdzenie i negowaniu innych hipotez. Świadomie i celowo wpływano na wnioski z niektórych badań, tak aby potwierdzić hipotezę wybuchu. Pomijano lub odrzucano wyniki badań niezgodnych z hipotezą wybuchu. Podkomisja przerwała prace badawcze prowadzone na jej rzecz w przypadkach, gdy ich wyniki były niezgodne z oczekiwaniami. Proszę slajd. Prowadzono prace badawcze w sposób chaotyczny, bez planu, często w, opa- w, w oparciu o doraźne decyzje przewodniczącego.
Brak analiz prawidłowości i zaproponowanych i wykorzystywanych metod badawczych przez wykonawców. Nie dokumentowano wyników wielu prac w postaci raportów. Ich przyjęcie ograniczało się jedynie do oświadczenia przewodniczącego lub osoby upoważnionej o wykonaniu pracy, co stanowiło podstawę do zapłaty wynagrodzenia. Podejmowano nieoptymalne działania polegające na dublowaniu tematów prac badawczych, co naraziło Skarb Państwa na dodatkowe koszty. Proszę dalej. Powoływano do składu podkomisji wiele osób nieposiadających wymaganych kwalifikacji w dziedzinie badania wypadków lotniczych, co skutkowało niewłaściwą oceną materiału badawczego i błędną weryfikacją innych hipotez. Spowodowano trwałe zniszczenie samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M numer sto dwa poprzez świadome działanie członków podkomisji, uniemożliwiające jego naprawę. Celowo przedłużano funkcjonowanie podkomisji przez Ministra Obrony Narodowej na wniosek przewodniczącego podkomisji bez uzasadnienia merytorycznego. Podkomisja bezprawnie i niecelowo funkcjonowała po przyjęciu raportu z jej prac po dniu dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Proszę slajd. Jeżeli chodzi o umowy, szanowni państwo, panie premierze, panie ministrze, zawierano szereg umów z ekspertami na świadczenie usług po ich wykonaniu lub w trakcie realizacji tych działań. Stwierdzono występowanie błędów merytorycznych w umowach. Stwierdzono świadczenie przez ekspertów usług na rzecz podkomisji bez zawarcia umów. Zawierano umowy na świadczenie usług eksperckich w zakresie prac badawczych, które nie miały merytorycznego i badawczego uzasadnienia. Wypłacano wynagrodzenia na podstawie umów i aneksów do umów, które już wygasły. Nie przestrzegano postanowień i procedur odbioru prac wykonanych na rzecz podkomisji. Proszę dalej. Stwierdzono nieuzasadnione, nieuzasadnione wydatkowanie środków z budżetu państwa na zabezpieczenie funkcjonowania podkomisji przez Żandarmerię Wojskową oraz dowództwo garnizonu Warszawa. Stwierdzono niesprawowanie nadzoru i kontroli przez Ministra Obrony Narodowej nad zasadnością i celowością wydatkowania środków z budżetu państwa na rzecz podkomisji. Stwierdzono, że o konieczności wydatkowania środków publicznych celem zabezpieczenia potrzeb finansowych generowanych przez podkomisję decydował przewodniczący podkomisji. Proszę dalej.
Szanowni Państwo, udział procentowy wydatkowanych wydatków na wynagrodzenia członków podkomisji w stosunku do całościowych kosztów jej funkcjonowania dowodzi, że głównym zamiarem działalności podkomisji było osiągnięcie jak najwyższych profitów finansowych z pracy świadczonej na rzecz podkomisji. Stosunek wydatków eksperckich do wydatków na wynagrodzenia członków podkomisji po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dowodzi, że badanie i wyjaśnienie przyczyn katastrofy nie były głównym celem dalszej działalności podkomisji. Proszę dalej. Naruszano przepisy ustawy o ochronie informacji niejawnych przez członków podkomisji, skutkujące wszczęciem postępowań wyjaśniających. Przetwarzano materiały niejawne na jawnym serwerze o nazwie Klon. Wykorzystywano prywatne konta pocztowe do wymiany informacji związanych z pracami podkomisji, co jest niezgodne z procedurami obowiązującymi w resorcie obrony narodowej. Udostępniano również materiał będący własnością podkomisji, a tym samym i własnością komisji, osobom trzecim nie wchodzącym w jej skład. Proszę dalej. Szanowny Panie Premierze, Szanowny Panie Ministrze, proszę Państwa, kończąc jeszcze raz chcę podziękować wszystkim członkom mojego zespołu za wkład, za trud, za poświęcenie, jakie wnieśli w opracowanie i analizę wszystkich wniosków, które są szczegółowo opisane w raporcie. Jednocześnie jeszcze raz podkreślam, że zadaniem zespołu nie była próba podjęcia żadnych zadań, żadnych działań mających na celu ponowne badanie wypadku lotniczego. A zadanie, jakie mieliśmy ujęte w decyzji numer pięćdziesiąt cztery, te zadania zostały wykonane. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pułkowniku. Szanowni państwo, zanim będą pytania, jeszcze krótkie podsumowanie, panie premierze, bardzo proszę.
Zapraszam pana pułkownika, pana ministra. Szanowni Państwo, zaraz przejdziemy do pytań. Myślę, że nie wyczerpujemy jeszcze dzisiaj całego tematu.
Nie ma mikrofonu. O, już.
Dziękuję bardzo. Myślę, że dzisiaj jeszcze nie wyczerpujemy całego tematu, bo obszar prac i sama, sam raport zespołu to jest osiemset stron, więc jeszcze wiele informacji, które są nie mniej ważne jak te, które dzisiaj zostały zaprezentowane, będzie do analizy.
To, co na pewno będzie przedmiotem naszych działań w najbliższych dniach, tygodniach, to jest oczywiście wyciągnięcie wniosków. Pani mecenas przedstawiała prawne argumenty dotyczące rozporządzeń, które zostały zmienione bez poparcia na przykład Rządowego Centrum Legislacji, zakresu, wykroczenie poza zakres kompetencji ustawowych. Tak naprawdę rozporządzeniem zmieniano ustawy. Przekraczano zakres ustawowy dedykowany do aktu wykonawczego. Będziemy to oczywiście na podstawie raportu pilnie naprawiać. Komisja Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego to jest odpowiednie ciało i tam są eksperci, a nie politycy mają rozstrzygać o ponownych badaniach wypadków lotniczych, bo nie mają do tego wiedzy i są osobami, które nie są przygotowane do podejmowania decyzji w zakresie analizy katastrofy, przyczyn, przebiegu. Są od podejmowania decyzji w zakresie administracji, wypełniania ustaw, a nie analizy często bardzo skomplikowanej, do której potrzeba wielu lat doświadczenia, a na pewno ukończonych odpowiednich studiów i posiadania adekwatnego wykształcenia, więc to będziemy naprawiać. O wnioskach, które płyną i które trzeba skierować do organów ścigania, mówiliśmy, przedstawiał te wnioski pan minister Tomczyk. Są oczywiście jeszcze wnioski polityczne, które w tej sprawie wszyscy muszą wyciągnąć, wszystkie środowiska polityczne muszą wyciągnąć wnioski, bo ten materiał przedstawiony przed chwilą i raport zespołu pana pułkownika Błacha jest w wielu miejscach po prostu porażający. Jak można było w pracach podkomisji manipulować, przeinaczać, a przez to oszukiwać całe społeczeństwo. Mówiłem o tym w słowie wstępnym, o niszczeniu wspólnoty, która zagraża, to niszczenie wspólnoty, rozbicie społeczne, nienawiść, ciężka choroba nienawiści zagraża po prostu bezpieczeństwu państwa polskiego. To jest jeden z filarów. Oprócz siły w sojuszach, oprócz dobrej armii, to właśnie współdziałanie, wspólnota jest podstawą, gwarancją bezpieczeństwa państw i narodów. A wszystkie te działania przez lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego już w formalny sposób W podkomisji, a wcześniej w innych działaniach zespołów parlamentarnych prowadzonych w parlamencie przez pana Macierewicza miały na celu rozbijanie wspólnoty narodowej i sianie tego zamętu. Wydawać by się mogło, że po obrazie przedstawionym przed chwilą przez naszych ekspertów wojskowych, cywilnych, przez zespół pana profesora, pana pułkownika Błacha, że tam panował istny chaos, rozgardiaż, bałagan. I to prawda, w ochronie dokumentów niejawnych, informacji niejawnej, w planowaniu prac, w działaniu, w powielaniu tych samych na przykład badań w wielu miejscach, co narażało na kolejne wydatki Skarb Państwa, na nieuzasadnione wydatki. Ale w tym bałaganie, w tym chaosie jednak ten cel, nie sprawdzenie przyczyn katastrofy, nie pokazanie prawdy, nie dojście do prawdy było celem. Udowadnianie tylko i wyłącznie swojego celu politycznego postawionego w hipotezie o wybuchu było celem. I w tym chaosie ktoś bardzo skrupulatnie działał. Może ten chaos był po to, żeby zasłonić prawdziwy cel, jakim było właśnie dzielenie i, i burzenie, sianie nie, nie, nienawiści i niepewności, a nie dojście do prawdy. Po co była praca dziesięciomiesięczna zespołu? Ludzi, którzy się temu poświęcili, którym jeszcze raz bardzo dziękuję wam wszystkim, szanowni państwo, panie pułkowniku, na pana ręce, ale są tutaj wszyscy członkowie, którzy się podpisali pod tym raportem. Wnosili do niego swoją pracę, swoją analizę. Po co była ta praca? Po to, żebyśmy wyciągnęli wnioski. Żeby nigdy w historii Polski już więcej instytucje tego typu jak podkomisja, która w swoich pracach, jak widać w tych raportach, manipulowała, a szczególnie jej przewodniczący pan Macierewicz manipulował, żeby nie miało to miejsca, żebyśmy wyciągnęli te wnioski. To jest w ogóle sens działania Komisji Badania Wypadków Lotniczych, który nie został zrealizowany, jak przed chwilą pan pułkownik pokazywał. Podkomisja i badanie wypadku lotniczego jest po to, żeby nigdy więcej do takich wypadków nie dochodziło. Żeby wyciągnąć wnioski, zastosować pewne zmiany. Ten cel określony w decyzji Ministra Obrony Narodowej nie został osiągnięty. Cel wyjaśnienia nie został w ten sposób osiągnięty, bo miał na celu inny prawdziwe działanie, tak naprawdę ten cel potwierdzenia swojej hipotezy, a nie znalezienia prawdy. I to jest zasadnicza różnica. Szanowni Państwo, będziemy, ten raport będzie za chwilę dostępny na, na stronach Ministerstwa Obrony Narodowej.
Pan minister Tomczyk dziękował Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego. Dziękował też wcześniej prowadzącym działania panu ministrowi Millerowi, Jerzemu Millerowi. To prawda, bo trzeba te podziękowania jeszcze raz uwypuklić, ponieważ wiele z tych osób, które pracowały wówczas nad badaniem, wnosząc swoją wiedzę i doświadczenie, później zostało odsądzonych od czci i wiary. I zadaniem demokratycznego państwa prawa Rzeczpospolitej jest zawsze przywracanie należytego szacunku wobec tych osób, które służą ojczyźnie i ich pracy. I to też należy dzisiaj uczynić. Myślę, że ten raport zespołu jest dla tych, którzy wtedy pracowali nad zbadaniem przyczyn katastrofy pod Smoleńskiem, jest najlepszym dowodem, może nie zadośćuczynieniem, ale dowodem tego, że państwo polskie wcześniej czy później zawsze do prawdy dojdzie i będzie tą prawdę pokazywać.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jeśli mogę, panie premierze, to co pan powiedział jest, jest kluczowe na końcu. To znaczy od momentu, kiedy pan Antoni Macierewicz zajął się całą sprawą, minęło naprawdę wiele lat. Ale przychodzi taki moment, kiedy trzeba pokazać prawdę i zawsze taki moment w historii czy Polski, czy historii świata następuje. I myślę, że możemy się do tego zgodzić, że to jest też taka przestroga dla wszystkich tych, którzy kiedykolwiek chcieliby się posłużyć takimi metodami. Metodami manipulacji, metodami kłamstwa, metodami oszustwa, po to, żeby udowodnić z góry założoną tezę. Dlaczego ta sprawa trwała tak długo, jeżeli chodzi o Antoniego Macierewicza? No, z prostego powodu. Nie da się przy pomocy faktów udowodnić kłamstwa. Tego się po prostu nie da zrobić. W związku z tym zamawiano kolejne ekspertyzy, jeżeli te ekspertyzy nie pasowały do hipotezy, i odrzucano. Ten mechanizm zresztą został nakreślony tutaj przez pana profesora. To znaczy najpierw pojawiał się ekspert, przedstawiał ekspertyzę, później pojawiały się trudności w korespondencji, brak przekazywania danych, później brak chęci zapłaty, później warunkowanie chęci zapłaty zmianą przyczyny katastrofy, później ewentualnymi groźbami lub sugestiami, które raczej są do oceny prokuratury niż polityków. Ale ten cel, jeżeli chodzi o działalność Antoniego Macierewicza, od początku wydaje się był jasny. To był po prostu świadomy wybór, żeby tego procesu nigdy nie zakończyć z jednej strony, a z drugiej strony, żeby tak jak powiedział jeden z członków podkomisji smoleńskiej, pan Jorgensen, żeby to służyło właśnie propagandzie i polityce, bo dokładnie temu służyła działalność podkomisji smoleńskiej. Chciałbym też, żebyśmy nie przeszli nad tą sprawą, tak jak to często w naszej historii, czy teraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku się dzieje. Życie pędzi, dużo rzeczy się zmienia.
To, co Państwu pokazaliśmy i w ogóle cała ta sprawa zajęła dekadę. I cała ta sprawa to jest bardzo poważna historia, która musi mieć poważne implikacje, jeżeli chodzi o przyszłość, zarówno jeżeli chodzi o prawo, ale też jeżeli chodzi o kwestię czystej sprawiedliwości. Ja jako obywatel, my jak tutaj stoimy, pan minister obrony decydując o, o powołaniu zespołu, pan pułkownik Błach na czele, cały zespół, mogliśmy dać dzisiaj Państwu prawdę, po prostu zbiór faktów, który będzie za chwilę dostępny w formie elektronicznej. Natomiast ja osobiście jako obywatel liczę teraz na sprawiedliwość. Myślę, że to jest taki element, który narzuca się sam. Za nami dziewięć miesięcy czy dziesięć miesięcy tytanicznej pracy, sto osiemdziesiąt tysięcy stron materiałów, kilkanaście terabajtów danych, ale to wszystko było kłamstwem za publiczne pieniądze. Ktoś na tym zbijał kapitał polityczny, budował całą rzeszę argumentów, która była używana, ale też po prostu, jak to ktoś dzisiaj w trakcie prezentacji ujął, chodziło też po prostu o pieniądze. Szanowni Państwo, wydaje mi się, że w ogóle do tej pory nigdy jeden człowiek nie zrobił tak wiele złego, jeżeli chodzi o kwestię podzielenia narodu, jak Antoni Macierewicz. I też jeszcze raz chciałbym tylko dodać, że mam nadzieję, że nigdy do tej sprawy nie przejdziemy jak do każdej innej. To jest sprawa bardzo poważna, która będzie wymagała jeszcze od organów państwa, zarówno od służb specjalnych, jak i od prokuratury i wielu innych instytucji, bardzo poważnego podejścia i wyciągnięcie wniosków tak, żeby te wnioski na zawsze z nami pozostały. Mam nadzieję, że nigdy państwo polskie nie będzie już bezbronne wobec kłamstw. Bardzo dziękuję.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.